Witamy naszych widzów w programie Miedziowy Kwadrans. Zapraszamy na relacje z kilku istotnych wydarzeń, które miały miejsce w marcu i były związane z K G H M Polska Miedź S A, Zagłębiem Miedziowym i jego mieszkańcami. Zapraszamy. Produkują płyn biobójczy, chcą wykonywać badania na obecność koronawirusa, przekazują budynki na kwarantannę, doposażają szpitale, szyją i przekazują maski ochronne. To część działań K G H M Polska Miedź S A i Grupy Kapitałowej w zakresie zewnętrznej pomocy niesionej szpitalom i sztabom kryzysowym w walce z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Zarówno przedsięwzięcia w obrębie wewnętrznym Grupy Kapitałowej, jak i współpraca z jednostkami zewnętrznymi były tematem rozmów zarządu K G H M z wicepremierem, ministrem aktywów państwowych Jackiem Sasinem. Wicepremier Jacek Sasin dwudziestego trzeciego marca wziął udział w spotkaniu wideokonferencji z kadrą zarządzającą Polskiej Miedzi oraz uczestniczył w testach termowizji, bezinwazyjnego badania temperatury pracowników.
Okoliczne szpitale zgłosiły nam zapotrzebowanie na maski chirurgiczne. W związku z tym wyszliśmy naprzeciw temu oczekiwaniu. Firma K G H M Zanam w porozumieniu z Merkusem, em, zorganizowała szwalnię. Produkujemy kilka tysięcy masek, e, dziennie. Produkcja nitroseptu już ruszyła. Zaczynamy zasilać, e, tym środkiem przede wszystkim szpitale, których brakuje jeszcze tego płynu odkażającego.
Musimy mieć pełne zabezpieczenie do tego, żeby móc, móc skutecznie działania walki z koronawirusem podejmować, uzupełniać ten, ten import, który również dzięki spółkom Skarbu Państwa dzisiaj daje nam taką szansę na to, aby te krajowe, krajowe zapotrzebowanie zabezpieczyć. To na tym się będziemy na pewno w najbliższym czasie skupiać. Tutaj w K G H M-ie udało się rzeczywiście podjąć tą produkcję bardzo szybko i dzisiaj już bardzo wymiernym skutkiem.
Walczymy z globalnym wyzwaniem, także tutaj odpowiedzieliśmy na apel prezesa Chludzińskiego i kiedy zapytał, czy jesteśmy w stanie produkować, odpowiedzieliśmy natychmiast tak. Produkcja tak naprawdę ruszyła od zeszłego piątku, po pierwszych dostawach alkoholu do naszej spółki. Urządzenia dzisiaj pracują ze zdolnością trzydzieści tysięcy litrów na dobę.
Podziękowanie też tutaj dla załogi, dla zespołu K G H M-u.
K G H M i cała grupa kapitałowa prowadzą działania w kwestii problemów związanych z koronawirusem. Chodzi o zadbanie o bezpieczeństwo nie tylko załogi, ale też mieszkańców regionu i Polski. Do szpitali sztabów kryzysowych trafił produkowany przez NitroErg płyn biobójczy, ale to nie wszystko, bo K G H M Zanam szyje już maseczki ochronne, a Fundacja K G H M wsparła zakup respiratorów. Wsparcie miedziowej spółki nie ominęło też Legnicy.
W chwili jesteśmy w trakcie doposażenia szpitali wyznaczonych w, na liście szpitali, które są tymi priorytetowymi, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem. W tej chwili doposażamy szpital w Legnicy. Chodzi nam też o to, żebyśmy mogli pomóc szpitalom, które szybko mogą uzyskać ten sprzęt, który jest nam potrzebny, bo chodzi też o to, żeby to było do dyspozycji za tydzień a, albo jutro, a nie za osiem tygodni.
Nie jest wykluczone, że Centrum Badań Jakości spółka z grupy kapitałowej będzie wykonywała testy na obecność koronawirusa.
Oczywiście na zlecenie szpitali i stacji sanitarno-epidemiologicznych, ale jesteśmy w stałym kontakcie. Jeśli taka decyzja zapadnie, to C B J będzie te testy wykonywał.
Działania miedziowej spółki w zakresie walki z rozprzestrzenianiem się koronawirusa i dbaniem o bezpieczeństwo zmieniają się z dnia na dzień. Sytuacja jest rozwojowa, a zarząd K G H M stara się dostosować do wszelkich zmian i potrzeb. Opublikowano wyniki spółki K G H M Polska Miedź S A i Grupy Kapitałowej K G H M za czwarty kwartał i cały rok dwa tysiące dziewiętnasty. W związku z trudną sytuacją związaną z koronawirusem wystąpienie zarządu miedziowej spółki odbyło się osiemnastego marca za pośrednictwem wideokonferencji. Ubiegły rok grupa kapitałowa zamknęła wyższą produkcją miedzi płatnej o jedenaście procent, rekordową produkcją srebra wyższą o osiemnaście procent. Przychody grupy kapitałowej były wyższe o jedenaście procent, a EBITDA o pięć procent. Dobre wyniki osiągnięto mimo trudnej sytuacji makroekonomicznej.
Mieliśmy drogę pod wiatr, a nie drogę z wiatrem, czyli nie mieliśmy wsparcia w otoczeniu makroekonomicznym. To jest ta cena, o której mówiłem, sześć tysięcy dolarów średnio w dziewiętnastym, spadek tej ceny do dwa tysiące osiemnastego. Też duże takie dynamiczne wahania cenowe w kontekście relacji z Chinami, umowy handlowej. To, to, ta, ta niepewność była bardzo mocna i była widoczna już w drugim, w drugiej części dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Wyższe przychody są związane z wyższym wolumenem sprzedaży i to jest podstawowy czynnik, który na wzrost przychodów wpłynął. Pomógł nam kurs, kurs dolara, ale proszę zwrócić uwagę na to, że nie sprzyjała nam cena miedzi. Mimo tego przekroczyliśmy wielkość przychodów z roku dwa tysiące osiemnastego.
Z trudną sytuacją makroekonomiczną świata spółce K G H M pomogły poradzić sobie założenia strategiczne ustalone wcześniej na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wskaźniki produkcyjne w całej grupie kapitałowej to siedemset dwa tysiące ton.
To jest bardzo dobry wynik produkcyjny.
Zarówno pomogła nam Sierra Gorda, pomogło nam hutnictwo, udało się utrzymywać produkcję górniczą, mimo też problemów technologicznych różnego typu, bo to Państwo wiedzą, że łatwiej nie jest, jeśli chodzi o warunki geologiczne.
Wydarzyło się kilka kluczowych inwestycji, które pozwoliły nam na wykonanie produkcji. Mam tu na myśli uruchomienie instalacji do prażenia koncentratu. To jest to, o czym opowiadaliśmy jeszcze w roku dwa tysiące osiemnastym, że jest to nasze zadanie. Udało się ustabilizować pracę tego urządzenia i dzięki między innymi temu urządzeniu osiągnęliśmy bardzo dobre wyniki w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Kolejna rzecz to jest oddanie do instalacji pieca W T R na Hucie Miedzi Legnica, który pozwolił nam, pozwoli nam w przyszłości topić złomy pomiedziowe. To
Wśród ważnych inwestycji są też terminowo zakończone remonty Legnickiej Huty i Huty Cedynia oraz uruchomiony w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku szyb L sześć w Zakładach Górniczych Lubin, który pozwolił na optymalizację produkcji przy zachowaniu najwyższych standardów bezpieczeństwa pracowników. W dwa tysiące dziewiętnastym zrealizowano również kolejne etapy projektu budowy kwatery południowej obiektu unieszkodliwiania odpadów wydobywczych oraz stacji segregacji i zagęszczania odpadów. Kontynuowany był program udostępniania złoża, głębienie szybu G G jeden oraz realizacja projektów eksploatacyjnych, między innymi prowadzono prace poszukiwawczo-rozwojowe w rejonie Redków-Ścinawa. dwudziestego szóstego lutego Zarząd K G H M Polska Miedź S A i przedstawiciele organizacji związkowych podpisali porozumienie w sprawie zmian dotyczących zapisów Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy, na mocy którego pracownicy otrzymali sześć procent podwyżki stawki osobistego zaszeregowania. Porozumienie podpisali prezes zarządu Marcin Chludziński, wiceprezes zarządu do spraw produkcji Radosław Stach oraz przedstawiciele ponad dwudziestu organizacji związkowych.
To jest więcej niż zobowiązanie z układu zbiorowego, to jest więcej niż to, co musieliśmy zrobić, ale mam głębokie przekonanie, że wszyscy zasłużyli na to, pracując bardzo ciężko w roku dwa tysiące dziewiętnastym i pokazali, że zasługują na coś więcej niż tylko to, co było naszym obowiązkiem.
Ponadto w ramach porozumienia wpisano do Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy obowiązek czterystu pięćdziesięciu jeden miejsc wczasów profilaktycznych. Osiągnięto również zgodne stanowisko w sprawie przeprowadzonych w oddziałach przeszeregowań pracowników. Będzie to nie mniej niż piętnaście procent liczby pracowników w danym oddziale.
Bardzo dziękuję za to, co już udało nam się zrobić. To doceniamy, podpisując to porozumienie dzisiaj. Cieszę się, że możemy dać więcej niż musimy dać z zobowiązań właśnie układu zbiorowego i bardzo proszę o mocne, silne zaangażowanie w roku dwa tysiące dwudziestym, bo jak będziemy razem, to wierzę, że ten rok mimo trudności zewnętrznych nie będzie bardzo zły dla nas wszystkich.
Ustalono też, że dodatki szkodliwe i niebezpieczne wzrosły z grupy ósmej do grupy dziesiątej. Wszystkie zmiany wprowadzone dwudziestego szóstego lutego dotyczyły wynagrodzeń od pierwszego stycznia.
Huta Miedzi Legnica, oddział K G H M Polska Miedź S A podsumowała najdłuższy w historii postój remontowy. Przerwa techniczna trwała od października do końca listopada ubiegłego roku. Postój pozwolił na wiele kluczowych dla produkcji remontów, modernizacji i wykonanie nowych instalacji.
To był jeden z najdłuższych postojów, można powiedzieć tak czterdzieści dni, ten był prawie osiemdziesiąt siedem dni. Najdłuższy, najdroższy, najwięcej można powiedzieć było zgromadzonych firm, dźwigów. Dział B H P przeszkolił prawie tysiąc pięćset osób, które tutaj pracowały. Dzienna, na jednej zmianie było ponad pięćset do sześciuset osób dziennie pracowało na terenie huty z firm zewnętrznych plus nasi, bo niektóre firmy pracowały na trzy zmiany, żeby wyrobić się zgodnie z planem.
Wiele prac inwestycyjnych dotyczyło Wydziału Kwasu Siarkowego. W czasie jesiennego postoju wykonano tam około trzydziestu zadań remontowych i inwestycyjnych. Po dwudziestu pięciu latach funkcjonowania zdemontowano wieżę T sto dwa, by zastąpić ją zupełnie nową.
Która ma wysokość pięćdziesiąt osiem metrów, sześć dwadzieścia szerokości. Tutaj prace już się rozpoczęły w miesiącu w maju, nawet chyba w połowie kwietnia trzeba było przygotować odpowiednio plac, wybrać prawie tam, gdzie te dwie wieże stoją, to składane jest prawie jest metr betonu wylane, jest to zazbrojone. I to było od maja przywożone sukcesywnie takie cargi, prawie dwadzieścia takich cargów, dostaw, takie pierścienie, były montowane dwie wieże, tak można określić, jedna ważyła prawie dziewięćdziesiąt ton, ta dolna część, górna ważyła siedemdziesiąt ton.
Jest to instalacja Solinox, która była stawiana w roku dziewięćdziesiątym trzecim, była oddana. Start taki oficjalny poszedł w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jest to, jakby to ująć, dodatkowe doczyszczanie gazów z dwutlenku siarki.
Części te przygotowywano do końca sierpnia, a potem przy użyciu największego dźwigu w Polsce montowano. Na Wydziale Kwasu Siarkowego wymieniono też chłodnicę na węźle sto, przepustnice szybko zamykające za dmuchawami gazu F K S czy katalizator na pierwszej półce aparatu kontaktowego. Wyremontowano też zawory gazu, pompy i inne przepustnice oraz chłodnice. Modernizacja elementów Wydziału Kwasu Siarkowego to nie tylko podniesienie wydajności produkcyjnej, bezpieczeństwa, ale też ekologiczne działania.
Produkcja kwasu siarkowego jest po to, żeby oczyszczać gazy spalinowe, które idą z naszych agregatów. Akurat te gazy, które tutaj idą, to one idą z konwertorów i one są oczyszczane, żeby później w końcowym etapie to, co idzie na komin, była tylko para wodna i dwutlenek węgla.
Postój pozwolił też na wiele remontów w Wydziale Rafinacji Ogniowej na obszarze konwertorów, odpylni konwertorów i pieców anodowych. Wymieniono między innymi podtorza i suwnice.
Mamy trzy nowe suwnice, które mają udźwig po czterdzieści pięć ton, suwnice lejnicze, co pozwala nam przyspieszyć i zaoszczędzić energię z tego względu, że mają podczas procesu opuszczania mają oddawanie energii do sieci.
Idziemy zgodnie z nurtem, który jest ogólnoświatowy, czyli unifikacji urządzeń, co pozwala na zmniejszenie kosztów, zmniejszenie utrzymywania zapasu stałego, ponieważ suwnice są tego samego typu, trzy jednakowe oraz jedna z nowości, jaka została tu wprowadzona, dynamiczne hamowanie układem właśnie napędowym tych suwnic.
Modernizacje objęły też Wydział Pieców Szybowych. Wśród prac były między innymi te skupione na instalacji mokrego i suchego odpylania. Wymieniono rurociągi.
I to też nam poprawiło pewną jakość, z tego względu, że wcześniej trzeba było stanąć co dwa tygodnie, a teraz po wymianie tej instalacji zatrzymujemy się raz na trzy tygodnie. Także mamy skrócone te postoje takie związane z planowanym zatrzymaniem. Z tego względu, że te rurociągi były już po części zarośnięte i trzeba było co jakiś czas stanąć, żeby je czyścić.
Zrealizowano ważne zadania proekologiczne, a wśród nich zabudowę instalacji pneumozdmuchiwaczy do udrażniania na ruchu odciągów z pieców szybowych i gazociągów suchej oczyszczalni gazów. To pozwala eliminować zanieczyszczenia emitowane do środowiska podczas postojów planowych. Pierwszego marca Polacy uczcili święto Żołnierzy Wyklętych. W Lubinie już po raz siódmy na dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów odbył się bieg Tropem Wilczym, wspierany przez K G H M Polska Miedź S A, podobnie jak szereg tych wydarzeń w całym kraju. W stolicy polskiej miedzi biegacze wystartowali z Parku Wrocławskiego, by ulicami miasta dotrzeć pod mur pamięci. Wśród uczestników i organizatorów nie zabrakło pracowników K G H M i ich rodzin.
Bardzo dużo mamy tutaj pracowników K G H M. I jak co roku zresztą, nawet u mnie w pracy część osób od razu wiedziała, że, że, że co roku się tym zajmuję, więc dostawałem pytania, czy, czy ten bieg będzie, czy formuła pozostaje taka sama.
Każdy uczestnik biegu ubrany był w okazjonalną koszulkę, którą wraz z całym pakietem zapewnił minister Krzysztof Kubów.
Odkąd w Lubinie się pojawiła ta inicjatywa, od początku ją wspieram, angażuję się, co roku funduję pakiety startowe i co roku jestem na tym biegu. Mimo że dzisiaj miałem zupełnie inne obowiązki w Warszawie, przyjechałem tutaj specjalnie po to, żeby, żeby uczestniczyć w tym biegu i, no i propagować, propagować właśnie to odkłamywanie historii, zdrowy tryb życia, ale też inicjatywa dzisiaj, oczywiście jak co roku też charytatywna, zbieramy pieniążki na, dla potrzebującej osoby.
Zanim biegacze ruszyli w trasę, mogli pod okiem członków klubu H D K Maltański Legion podszkolić się z zakresu pierwszej pomocy. Formacja towarzyszy imprezie już trzeci rok z rzędu. Krwiodawcy ratownicy uczyli zarówno najmłodszych, jak i dojrzałych lubinian.
Dostosowujemy to też do dzieci, mamy swoje sposoby pokazywania, w jaki sposób udzielać tej pierwszej pomocy, typu na przykład numer alarmowy sto dwanaście, to jest pokazujemy jeden, jeden, dwa, żeby bardzo szybko zapamiętały. Mamy sposoby na każdego.
Tegoroczną ciekawostką była obecność lubinian, którzy ubrali się tak, by pokazać strój żołnierzy wyklętych, zachęcając w ten sposób do wstąpienia w szeregi grupy rekonstrukcyjnej, którą chcą uruchomić w mieście.
To jest y, strój żołnierza wyklętego, tak? Kolega ma tutaj mundur polski, buty radzieckie, y, atrapę pist- <laughs> Tak, y, atrapę pistoletu, y, rogatywkę, kożuch, y, furażerkę, przepraszam, kożuch, a ja mam y, rogatywkę, y, strój niemiecki, y, opaskę polską, y, buty polskie, no i granaty, bagnety i karabin, tak?
Granat niemiecki.
Uroczystość pod murem pamięci przygotowało Starostwo Powiatowe w Lubinie. Wśród obecnych nie zabrakło harcerzy, samorządowców, ale też świeżo zaprzysiężonych żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej z Lubina, a wśród nich pracownika Z G Polkowice Sieroszowice. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla naszych widzów, jeśli mowa o marcowym odcinku programu. Zapraszamy na kolejne wydanie Miedziowych Informacji pod koniec kwietnia. Dziękujemy za uwagę.